W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Inowrocław dla niepodległej. Patriotycznie i sportowo. Inowrocław uczcił święto niepodległości. W 105. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny. Odbyła się oficjalna uroczystość pod pomnikiem powstańców wielkopolskich przy ulicy Orłowskiej. Wydarzenia sprzed 105 lat przypomniał Tomasz Marcinkowski, przewodniczący Rady Miejskiej Inowrocławia. Wraz z licznie zebranymi inowrocławianami za bohaterów sprzed 105 lat modlił się biskup Radosław Orchowicz. Odbył się apel pamięci. Dalsza część obchodów 11 listopada w Inowrocławiu odbywała się przed halą widowiskowo-sportową, gdzie trwał festyn rodzinny z gęsiną w tle. Nie zabrakło występów artystycznych i oczywiście potraw z gęsiny. Z nami pani Beata Szafrańska, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich Olszewice. Bez pani tej imprezy by nie było. Jest pani specjalistką od kulinarnych potraw z gęsiny. Co tym razem, co w tym roku?
No w tym roku mamy tak troszeczkę nowości. Ugotowałam jak gdyby kwaśnicę na gęsinie, tak troszeczkę pod kątem, jak górale mają swoją zalewajkę, my tutaj zrobimy sobie kwaśnicę na gęsinie. Będzie 3 lata temu albo 2, żeśmy zdobyły pierwsze miejsce za gęsina szarpana w bułeczce podana, więc będzie taki nowoczesny hamburger, ale z gęsiną, nie jak z jakimś tam mięsem smażonym, ze zdrową gęsią. I ją tutaj pokażę, rozbiorę, piekłam w domu z jabłuszkami, z gruszkami i będzie poszarpana i do bułeczki wkładana. Poza tym, no powiem szczerze, że gęś jest jednym z najzdrowszych mięs, powiedziałabym szczerze. Jestem w tej chwili, no nie powiem, że hodowcą, bo dla siebie, na własne potrzeby hoduję gęś. Chciałam ją poznać, chciałam zobaczyć, jak ten stwór się zachowuje. Ona je tylko zdrowe zioła, ona się nie żywi czymkolwiek i dokarmiana jest jedynie owsem u mnie. Także to jest ta gęś owsiana kołudzka. Uczyłam się od Piotra Lenarta, tutaj naszego takiego mistrza kulinarnego, i myśmy tak wspólnie tą gęś rozsławiali, a w tej chwili jest już renoma taka, że naprawdę gęsi, nie? Taka baletnica, naprawdę super, super babka.
Jak długo trwały przygotowania? Bo ja podpatrywałem w internecie, pokazałyście zdjęcia, to rzeczywiście dużo, dużo pracy.
No tak, a gdybym powiedziała, że ona w maju była zakupiona i rosła do tej pory, bo to się ubija ją dopiero w październiku, listopadzie, musi nabrać to mięso tej pełnej wartości, no to już takie te przygotowania są dosyć długie. A tak, no to kilka dni, chociaż ja bardzo, powiem szczerze, lubię wszystko świeże, żeby było, więc całą noc zarwałam te ostatnie rzeczy, to całą noc praktycznie pracuję, żeby wszystko świeże było.
Ile sztuk? W sumie trudno to obliczyć, ile to wyszło w liczbach tego wszystkiego, tych potraw z gęsiny?
Oj, no to by nie zliczył, bo no z gęsi można robić przeróżne rzeczy. Przeróżne rzeczy, no, trudno mi w tej chwili powiedzieć, ale w zasadzie to i na słodko się już w tej chwili robi, i na słono. Ja dzisiaj przygotowałam tą gęś z taką trochę niespodzianką, z miodem gryczanym od chłopaków Paulów. Paul, Jacek i Tomek z Gniewkowa. Ja od nich miód zakupuję, bo też kiedyś uzyskałam nagrodę w konkursie w Kruszwicy za gęś w miodzie, więc dzisiaj coś z tego będzie.
Blisko 400 uczestników wzięło udział w siódmym biegu niepodległości, który wystartował ze stadionu przy ulicy Wierzbińskiego. 5-kilometrową trasę jako pierwszy pokonał Roman Kwiatkowski z czasem 16 minut i 55 sekund.
I mamy zwycięzcę siódmego biegu niepodległości, Roman Kwiatkowski. Jak oceniasz swój bieg i swój czas?
Bardzo dobrze. Złamałem 17 minut. Właśnie tak celowałem. Myślę, że jest to bardzo udany bieg. Wygrałem i cel został osiągnięty w 100%.
A powiedz, jak bieganie wygląda w twoim przypadku, no bo taki czas poniżej 18, tak? No to się tak łatwo nie robi.
Oczywiście biegam regularnie po około 80-100 km w tygodniu. Biegam od roku 2019 i praktycznie od tego czasu cały czas biegam regularnie. Od 2019 roku cały czas, tydzień w tydzień. Można powiedzieć, że bez przerwy cały czas biegam.
No dobra, a co się stało w tym 2019, że nagle powiedziałeś sobie, będę biegał?
Mój tata mnie zachęcił, bo on też jest takim zagorzałym biegaczem i przejąłem od niego, można powiedzieć.
Powiedziałeś, że co, 80 km tygodniowo?
Tak. Czasami dochodzi powyżej 100, ale zazwyczaj po 80 w tygodniu biegam.
Czyli rozumiem, że to każdego dnia jest bieganie.
6 razy w tygodniu. Czasami sobie robię dzień przerwy, żeby odpocząć. A też z Inowrocławia jest.
A w ogóle jesteś z Inowrocławia? I gdzie ta twoja trasa, gdzie te twoje treningi się odbywają?
Zazwyczaj biegam po Solankach, ale też czasami dookoła Inowrocławia biegam.
To był bieg niepodległości, oczywiście on miał swoje przesłanie, biegłeś akurat w czerwonej koszulce, a jakie jeszcze biegi udało ci się już, takie, z których jesteś najbardziej zadowolony, ukończyć?
W tym roku w październiku w Poznaniu przebiegłem maraton oraz półmaraton poznański. Od wiosny się przygotowywałem do półmaratonu, a od lata zacząłem się do maratonu przygotowywać.
Czyli ten twój najbliższy duży cel to co to?
Najbliższy bieg to półmaraton w Poznaniu. W kwietniu będzie.
A bo ty wymieniłeś, dzisiaj to jest 5 kilometrów, wymieniłeś, że już również maratony masz za sobą, a jakbyś tak się zastanowił, które biegi, znaczy na jakim dystansie lubisz najbardziej?
Najbardziej lubię na wszystkich, ponieważ jestem na wszystkim dystansach dobry, ale najwięcej emocji dostarczył mi maraton.
Ponieważ jest najbardziej wymagający, trzeba się do niego najdłużej przygotować, do maratonu.
No najdłuższy bieg, jaki tutaj możesz zaliczyć w Inowrocławiu, to chyba półmaraton, który jest w maju. I biegłeś już w tym biegu?
Tak, również biegłem w nim, w maju.
No to może by było na przykład dobrze się tak przygotować, żeby po raz pierwszy ktoś z Inowrocławia wygrał ten bieg.
Ciężko będzie, żeby w półmaratonie wygrać, ponieważ bardzo dobrzy zawodnicy startują z Ukrainy oraz elita biegania, także będzie ciężko, ale na pewno postaram się wysokie miejsce zająć w tym biegu również.
Z okazji Święta Niepodległości w Inowrocławiu odbył się turniej koszykówki amatorów Przyjaciele OSiR dla Niepodległej.
Panie dyrektorze, tradycyjnie OSiR organizuje Święto Niepodległości na sportowo. Co przygotowaliście dla Inowrocławian?
Dwie duże imprezy. Właśnie jesteśmy na hali widowiskowo-sportowej. Turniej koszykarski. 9 zgłoszonych drużyn. Za chwilę początek rozgrywek. Planowe zakończenie na godzinę 14. Cieszymy się, że tak dużym zainteresowaniem to wydarzenie się cieszy. A potem o godzinie 13 na Stadionie Miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków Bieg Niepodległości, start do Biegu Niepodległości. Wyczerpany limit miejsc, 400 uczestników tego biegu ulicami Inowrocławia, szczególnie tymi, w których nazwach możemy odnaleźć jakby aspekty związane z polską niepodległością.
W turnieju koszykówki też są ekipy spoza Inowrocławia, ale nie było obawy żadnej, żeby znaleźli obiekt OSiR-u, bo jest chyba najbardziej biało-czerwony w całym mieście.
Tak, w tym roku tradycyjna gęsina odbędzie się przed halą. Już przygotowaliśmy to miejsce. Czekamy na Kujawskie Centrum Kultury, które jest głównym organizatorem tego wydarzenia. I mam nadzieję, że wielu mieszkańców Inowrocławia również zechce nas odwiedzić dzisiaj.
Czyli kilka godzin grania w koszykówkę, bieganie po ulicach i coś na ząb.
A potem rekompensata kaloryczna w postaci gęsiny i innych smakołyków tradycyjnych polskich.
W niepodległościowym turnieju udział wzięło 9 drużyn, 8 z Inowrocławia i gościnnie ekipa z Gniewkowa.
Przedstaw się i powiedz, jaką reprezentujecie drużynę.
Dariusz Kwiatkowski, Gniewkowo oczywiście.
No jesteście tutaj jakby na wyjeździe. Powiedz, jakie są wasze nadzieje, bo znacie już ten turniej i trochę ludzi, którzy grają w przeciwnych drużynach też.
No oczywiście, no przyjeżdżamy zawsze się tutaj dobrze bawić, zawsze przyjeżdżamy tak jakby wziąć udział i dać z siebie wszystko, a nadzieję to wiesz, możemy wygrać, możemy odpaść. Nie ma znaczenia większego.
No jest. Ale myślę, że jesteście tutaj w gronie faworytów. Zdaje się, że w zeszłym roku mieliście ciężką grupę i tam na noże było wyjście z grupy.
Tak. Co roku skład się zmienia, co roku chłopacy wypadają, pojawiają się jacyś młodzi chłopacy z Gniewkowa, którzy chcą pograć.
Trudno powiedzieć, jak to zagra, nie gramy razem. Spotkaliśmy się tutaj w większości pierwszy raz.
No, Gniewkowo ma swoje duże tradycje koszykarskie i dalej żyje tym sportem?
Klubu już nie ma, jak wiemy, ale koszykówka jest. Ruszyliśmy z ligą, zapraszamy wszystkie drużyny nowe z Inowrocławia i z okolic do wzięcia udziału. Liga ruszyła. Myślę, że ma to szansę tak jakby na dłuższy czas zagościć w gniewkowskich klubach.
Powodzenia zatem w tym turnieju.
No, dziękuję bardzo.
Darek Kwiatkowski.
Tak jest.
Turniej wygrała drużyna Zakładu Karnego w Inowrocławiu. Drugie miejsce zajęli Przyjaciele Noteci, a trzecie 56. Baza Lotnicza. Tytuł MVP turnieju zgarnął Daniel Korulczyk z Zakładu Karnego.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.